Witamy w Klubie Jagiellońskim, gdzie tworzymy wizję prawicy przyszłości, prawicy bardziej chrześcijańskiej i bardziej demokratycznej, prawicy, na którą będą głosować Twoje dzieci.
Mamy w końcu jasność, Krzysztof Stanowski zdecydował się na kandydowanie w wyborach prezydenckich, choć jak deklaruje, nie planuje objąć w przypadku wygranej urzędu głowy państwa, w odpowiednim momencie wycofując się z rywalizacji. O sensie i skutkach tego ruchu no, bardzo popularnego dziennikarza, youtubera porozmawiam dzisiaj w Rozmowie Politycznej z Łukaszem Warzechą, publicystą związanym między innymi z tygodnikiem Do Rzeczy, no i wziętym youtuberem. Kłaniam się panu, panie redaktorze.
Kłaniam się, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Konstanty Pilawa na łamach naszego portalu pisze tak. Stanowski w swoim groteskowym happeningu jawi się jako współczesny Stańczyk, żartujący, ale z gorzką refleksją. Jakie czasy, takie sumienie narodu. Jego wystąpienie, mimo ironicznego tonu, jest jednak na pewnym poziomie śmiertelnie poważne. Nawet jeśli happening Stanowskiego jest tylko cyniczną grą na popularność, to warto go czytać jako swoiste liberum veto wobec naszych czasów. W dzisiejszej Polsce głos na szefa Kanału Zero może być jednym z nielicznych sposobów wyrażenia podmiotowości i sprzeciwu wobec politycznego teatrzyku dla dzieci, który na co dzień oglądamy. Stanowski jako Stańczyk, kupuje pan tę metaforę?
Widziałem ten komentarz Konstantego Pilawy i to skojarzenie ze Stańczykiem no, jest dosyć oczywiste. Ono się również pojawiło w moim tekście na gorąco napisanym w Salonie dwadzieścia cztery po ogłoszeniu kandydowania przez pana Stanowskiego, no z tym, że u mnie się pojawiło na odwrotnej zasadzie niż u Konstantego Pilawy, to znaczy ja napisałem, że właśnie pan Stanowski nie może być uznawany za Stańczyka, bo przynajmniej tego Stańczyka, którego mamy wszyscy przed oczami, tego najbardziej ikonicznego, czyli Stańczyka z obrazu Jana Matejki, który, przypomnę oczywiście na swój sposób, czyli tam pewne okoliczności dostrajając do swojej wizji, ale namalował Stańczyka w momencie otrzymania informacji, listu o utracie Smoleńska. No i to jest ta poważna bardzo refleksja nad stanem państwa, którą Stańczyk mający w tle, jak wiadomo, bal w, na Wawelu, siedzi na, na tym, na tym krześle zamyślony. No i tutaj mi się to nie zgadza, dlatego że obraz Matejki pokazuje Stańczyka w momencie bardzo poważnej refleksji nad państwem, wtedy, kiedy inni się bawią. Tu mamy odwrotną sytuację, to znaczy tu wychodzi pan Stanowski i mówi, to ja zrobię zabawę teraz ze sprawy poważnej, czyli to jest, można powiedzieć, odwrócenie tego porządku, który nam pokazał Matejko na swoim obrazie.
I dlatego ja tej metafory, odpowiadając na pana pytanie, jednak nie kupuję. Mam tutaj też takie wątpliwości, że no, Stańczyk, jak wiadomo, zarabiał na życie wyśmiewaniem się z różnych rzeczy, no ale to, za, to wyśmiewanie na ogół podobno, jeżeli wierzyć relacjom historycznym, miało zawsze, czy prawie zawsze, często jakieś drugie dno właśnie politycznej refleksji. Natomiast pan Stanowski, myślę, że przede wszystkim jednak jest biznesmenem i dlatego gdybym ja miał tutaj tworzyć jakąś analogię, to chyba sięgnąłbym po taką mniej chwalebną i znacznie bliższą naszym czasom, czyli po analogię z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, z wyborów prezydenckich, w których wystartował pan Kazimierz Piotrowicz, sprzedawca wkładek do butów. I wystartował w tych wyborach tylko po to, żeby dostać darmowy czas antenowy, po to, żeby mógł te swoje wkładki reklamować. Nawiasem mówiąc, sprawdziłem, co się z panem Piotrowiczem dzieje. Zdaje się, no mocno już dzisiaj starszy pan, nadal żyje, szczęśliwie sto lat. I chyba te wkładki nawet cały czas są w produkcji, więc być może tam ta kampania prezydencka tak rozkręciła interes, że on <laughs> przetrwał nawet do dzisiaj. No i to jest trochę tak z panem Stanowskim, on po prostu chce sprzedawać swój kanał, nie ma w tym nic złego. Natomiast to, co mi się nie podoba, to jest ta deklaracja, że ja sobie zrobię jaja z wyborów prezydenckich. Uważam, że w ten sposób państwa się nie naprawia i tutaj się też różnię z Konstantym Pilawą, chociaż rozumiem tę emocję, która stoi za opinią wielu ludzi, pewnie za opinią Konstantego również, emocje takiego zniechęcenia wobec tej regularnej, tej profesjonalnej klasy politycznej i tego, co się z polskim państwem dzieje, która każe sobie pomyśleć takim osobom, no skoro startuje facet, który mówi, że właściwie od początku pokazuje temu wszystkiemu gest Kozakiewicza, oto jest właśnie mój kandydat, tylko że to jest emocja, a nie refleksja.
No właśnie, ale przy tej emocji chciałem się na chwilę zatrzymać. Mówi pan, że Krzysztof Stanowski chce sprzedawać swój kanał, no i oczywiście no, nic w tym dziwnego, zgadzam się absolutnie. Natomiast i,
I nic, i nic złego, dodajmy, i nic złego.
a czy nie uważa pan, że on jednak tę refleksję jakoś ma, to znaczy tę refleksję na temat stanu polskiego państwa, mimo że no pewnie rzeczywiście głównym czy no jakimś tam wybijającym się, wybijającą się motywacją jest ta motywacja finansowa. Myśli pan, że to jest jakby czysto finansowa motywacja, czy jednak jakaś emocja za tym stoi, nawet jeżeli, jeżeli ona jest mniej eksponowana?
Ja nie wiem, jaka jest motywacja osobista pana Stanowskiego, nie znam go, prawdę mówiąc, nigdy go nie spotkałem na żywo, nie miałem z nim okazji nawet jednego słowa zamienić. Bez wątpienia to jest zdolny człowiek, natomiast na ile on jest państwowcem, na ile on się naprawdę przejmuje tym, co się dzieje, a na ile po prostu wykorzystuje tę sytuację w inteligentny sposób, żeby właśnie sprzedawać swój produkt, nie mam pojęcia. Mnie bardziej interesują skutki jego działań.
A skutek jego działań jest taki, jeżeli chodzi o Kanał Zero, że jest to jakaś, jakieś powiększenie sfery wolności słowa i wolności mediów i dlatego ja jestem zadowolony, że Kanał Zero istnieje. Nie jest to oczywiście powiększenie jakieś bezwzględne czy gigantyczne, dlatego że tam również są pewne granice, pewne sfery, do których się pan Stanowski ewidentnie nie chce zapuszczać, jego prawo. Natomiast co do samej tej sprawy, no też motywacji nie znam. Mówię tutaj wyłącznie o skutkach, bo te skutki są wymierne.
W tekście, który pan przywołał w Salonie dwadzieścia cztery, postawił pan taką tezę, że no, ten start Stanowskiego niczego nowego nie pokaże, to znaczy nie odkryje tej brudnej i żenującej strony polskiej polityki. Dlaczego pan tak sądzi? Bo to jest właśnie też argument Konstantego, że, że w jakimś sensie no, tą, tą bekę, mówiąc kolokwialnie, którą Stanowski sobie z wyborów zrobi, no ta beka jakoś się przysłuży temu, że ludzie przejrzą na oczy.
Dlatego, że po... przypomina mi to trochę argument, który się pojawiał w odpowiedzi, no i teraz wrócił w związku ze startem pana Grzegorza Brauna w wyborach prezydenckich przy okazji jego akcji z gaśnicą. To znaczy, kiedy ja zadawałem pytanie i co z tego wynikło, to ludzie mówili, no świat się dowiedział, ludzie w Polsce się dowiedzieli. No ale ja pytałem dalej, no i co z tego? I przywoływałem taki mem, przepraszam, jeśli ktoś już to porównanie czy przywołanie odnotował, ale to mi się wydaje bardzo trafne, jest taki dosyć, dosyć słynny czy często krążący mem na dwóch obrazkach, gdzie na pierwszym jeden facet stoi, drugi siedzi przy biurku i ten przy biurku siedzący mówi do tego stojącego, czy pan kradnie z budżetu? Tamten mówi tak. I na drugim obrazku ten siedzący mówi, i nie boi się pan, że ktoś się dowie? A ten stojący mówi, no właśnie się pan dowiedział i co? No i to jest dokładnie taka sytuacja. No świat się dowiedział i co? I tutaj jest dokładnie tak samo. No, ludzie się dowiedzą i co? Co ma z tego wyniknąć? Ale tu jest nawet jeszcze gorzej, bo o ile być może o tej chanukowej uroczystości w Sejmie rzeczywiście ileś osób nie wiedziało, no powzięło tę wiedzę, z tego nic nie wynika, ale powzięli jakąś nową wiedzę, to tutaj tak nie będzie. Bo jeżeli ktoś chociaż marginalnie jest zainteresowany polityką, to, to, to bardzo zgrabne wystąpienie pana Stanowskiego, w którym on ogłosił swoje kandydowanie, a także wszystko, co on nam może powiedzieć w trakcie tej swojej kampanii, nie jest niczym nowym. W dodatku to nie będzie jakiś analityczny przekaz, dlatego że pan Stanowski nie jest analitycznym dziennikarzem. On sprzedaje pewne proste narracje swoim widzom, więc to będzie przekaz showmana, to nie będzie przekaz analityka, to nie będzie przekaz taki, jak się pojawia w analizach Klubu Jagiellońskiego.
On będzie na bardzo dużym poziomie ogólności, a przez to nie będzie wprowadzał niczego nowego. W dodatku, jeżeli chodzi o pokazywanie jakichś kulisów polityki, no to co pan Stanowski nam może pokazać? No może nam pokazać własne kulisy, tylko i wyłącznie. No przecież nie wpuści go do swojego sztabu ani pan Trzaskowski, ani pan Nawrocki, ani pan Mentzen. No chyba że się z nim, nie wiem, umówią.
Ewentualnie T V P może.
Słucham?
Ewentualnie debatę w T V P może nam pokazać od kulis. No ale
No może, no ale, ale to też co pokaże? No pokaże, że się kandydaci malują w garderobie. No to jest, nie ma w tym nic nowego. Tu, tu nie będzie niczego odkrywczego. Ja myślę, że ten, ta nadzieja, która się też, którą też odczytuję w tym komentarzu Konstantego Pilawy, jest nadzieją opartą, tak jak powiedziałem, w dużej mierze na emocji wobec stanu polskiej polityki. Ta emocja jest i zrozumiała, i uzasadniona, i ja ją na poziomie emocjonalnym podzielam, ale nic z tego kompletnie nie wyniknie.
a postawmy sobie takie intelektualne, intelektualne ćwiczenie. Co gdyby Krzysztof Stanowski kandydował na serio? To znaczy z zapleczem, które w jakiś sposób, no to mam tu na myśli ekspertów, których gromadził w Kanale Zero, gdyby z nimi wystartował, z, z tymi ludźmi jako ze swoim zapleczem, to może to miałoby sens.
To jest zupełnie inny wariant niż to, z czym mamy do czynienia faktycznie i tutaj myślę, że ja bym też wtedy potraktował ten start serio, całkiem serio również, zastanawiając się, czy taka ekipa, oczywiście ona by była trochę przypadkowa, bo to są ludzie też różnych autoramentów i z różnych stron, ale są tam też specjaliści tacy jak, nie wiem, Sławomir Dębski, prawda, czy, czy generał Andrzejczak, więc to jest grupa ludzi, którzy mogliby w jakiś sposób zbudować program, taki prawdziwy program. Więc gdyby to było kandydowanie na serio, to myślę, żebyśmy dzisiaj rozmawiali w innym tonie, no przynajmniej ja bym się wypowiadał w innym tonie na ten temat, ale też traktowałbym wtedy pana Stanowskiego na takich samych zasadach, jak traktuję innych kandydatów, czyli oceniałbym go według tych samych kryteriów jako publicysta, a na razie oceniam go bardziej jako showmana.
No nie wiemy, czy Krzysztof Stanowski koniec końców znajdzie się na liście do głosowania, czy nie, bo może się wycofać przed, przed jeszcze pierwszą turą. Ale zastanówmy się, komu on potencjalnie może odebrać głosy. W Interii ciekawą uwagą podzielił się publicysta Leszek Jażdżewski, pisze tak. Jego show to gotowa akcja antyfrekwencyjna skierowana do młodych prawicowców. Dlatego Stanowski jest tak cennym sojusznikiem koalicji piętnastego października. No może rzeczywiście, jeżeli zgadzamy się, że Krzysztof Stanowski, czy odbiorca przekazu Krzysztofa Stanowskiego, no jest ideowo jednak podobny do Sławomira Mentzena, no to kampania obliczona na demobilizację i zohydzanie polityki temu elektoratowi, no sprzyja Rafałowi Trzaskowskiemu.
Bardzo dziwi mnie ta analiza pana Jażdżewskiego. Raczej odbieram to jako wishful thinking związane z tym, że pan Jażdżewski po prostu kibicuje Rafałowi Trzaskowskiemu, bo ja to widzę zupełnie inaczej. Myślę, że no, solidny socjolog chyba by się też nie zgodził z tym, z tym twierdzeniem pana Jażdżewskiego. Mianowicie, jeżeli kogoś zmobilizuje pan Stanowski, to zmobilizuje ludzi, którzy normalnie by nie poszli na wybory. Ja, prawdę mówiąc, wątpię, żeby on jakąś znaczącą część wyborców odebrał panu Mentzenowi. Pewnie coś może odebrać, punkt, dwa punkty może, ale konsekwencje tej mobilizacji grupy, która normalnie by nie poszła głosować, mogą być dwojakie. To znaczy albo po ewentualnej rezygnacji pana Stanowskiego ci ludzie powiedzą, a dobra, to on nie startuje, to ja i tak nie idę głosować, czyli jakby pozostaną przy swoim pierwotnym wyborze braku zainteresowania i niegłosowania, albo powiedzą, dobra, skoro on nie kandyduje, a ja już się tak nakręciłem, to może poszukam kogoś innego. I ta opcja z kolei, no to raczej działa na korzyść Sławomira Mentzena, bo on pewnie jest faktycznie najbliżej tego, co mogłoby się takiej grupie ludzi spodobać. Oczywiście najpierw powinniśmy poczekać na dwa, trzy sondaże uwzględniające pana Stanowskiego, żeby w ogóle mówić o tym, jakie tendencje tam się pojawiają, ale kompletnie się nie zgadzam z tym, że jest to kampania demobilizacyjna. No ja uważam, że to jest raczej kampania wręcz mobilizacyjna, mimo tego przesłania bardzo negatywnego, które pan Stanowski prezentuje. Ale on jednak, no skoro kandyduje i mówi, nawet jeżeli mówi, ja nie chcę zostać prezydentem, to i tak mobilizuje ludzi, a nie demobilizuje.
No chyba że pod koniec kampanii przed pierwszą turą powie, ja się wycofuję i wy, ludzie, którzy chcieliście na mnie głosować, nie idźcie na wybory.
Ale ja nie sądzę, żeby pan Stanowski w ogóle przedstawił tak stanowczy komunikat. To wzywanie swojego elektoratu również po pierwszej turze przez kandydatów, żeby zrobili to albo tamto, jest chyba passé. To ja wiem, że takie sytuacje były, zdarzały się w przeszłości, ale od jakiegoś czasu mm, większość polityków podchodzi do tego tak, że wyborcy to odbiorą i tak jako arogancję. I słusznie, i tak by rzeczywiście było. No, każdy ma swój rozum. Można wskazać wyborcom jakąś ogólną drogę, którą powinni pójść, ale powiedzieć im po prostu, nie idźcie na wybory, albo idźcie i głosujcie tam, nie wiem, na Nawrockiego, czy na Mentzena, czy na Trzaskowskiego. No to myślę, że większość z wyborców konkretnego kandydata odebrałaby to właśnie jako arogancję i to jest niepopularna dzisiaj postawa i też nie sądzę, żeby Krzysztof Stanowski właśnie w ten sposób postąpił.
No to kontrintuicyjne, bo często się analizuje, a kogo kandydat z pierwszej tury poprze w drugiej i ludzie tam robią taką matematykę i dodają.
Tak. Tak, to, tak, to prawda, rzeczywiście tak jest, ale ja uważam, że to jest trochę tak jak z generałami, którzy w obecnej wojnie walczą czy prowadzą bitwy z poprzedniej wojny. No po prostu tak już nie jest. Znaczy wiemy, że grupy wyborców określonych kandydatów potem w określony sposób głosują i to rzeczywiście w sondażach wychodzi, ale to nie znaczy, że apele o głosowanie takie albo inne mogą odnieść jakiś skutek. Zresztą no, ja pamiętam swoje rozmowy z, choćby z Marcinem Palade, kiedy pytałem go, czy tego typu apele w przeszłości przynosiły skutek i właściwie wniosek był taki, że nie, że to się nigdy nie sprawdza, że zawsze te elektoraty albo i tak by w ten sposób zagłosowały, albo się dzielą jakoś inaczej, albo część się zniechęca. Wydaje mi się, że to jest naprawdę metoda już z poprzedniej epoki.
Mam poczucie, że to wejście do gry, no nie tyle pewnie wyborczej, co bardziej kampanijnej Krzysztofa Stanowskiego, no może spowodować, że autentyczność stanie się, nie wiem czy decydującym, ale na pewno bardzo ważnym czynnikiem. Szczególnie jakby biorąc pod uwagę, jak w tym kontekście jawią się dwaj główni kandydaci w tych wyborach. Dwa tygodnie temu w rozmowie z profesorem Flisem postawiłem tezę, że zarówno Stanowski, zarówno Trzaskowski, jak i Nawrocki no, udają polityków, którymi no, de facto nie są. No, Trzaskowski pozuje teraz na przedstawiciela ludu, który jest sceptyczny wobec edukacji zdrowotnej i silnie akcentuje patriotyzm gospodarczy. No z kolei Karol Nawrocki udaje kandydata obywatelskiego, mimo że decyzja o jego kandydaturze zapadła przecież przy Nowogrodzkiej. Czy zgodzi się pan ze stwierdzeniem, że takie ruchy Nawrockiego i Trzaskowskiego no, mogą uwiarygadniać jakichś kandydatów protestu, jakichś tak zwanych trzecich kandydatów?
Kwestia kandydatów protestu, jeżeli możemy to tak ująć, jest aktualna co najmniej od dwa tysiące piętnastego roku, czyli od startu Pawła Kukiza, który był pierwszym takim bardzo poważnym kandydatem, bo oczywiście wcześniej kandydaci gdzieś z marginesu się zdarzali, czy spoza tej bieżącej gry politycznej, ale to dopiero Paweł Kukiz wykręcił tak wysoki wynik wtedy w pierwszej turze, który naprawdę okazał się mm, znaczący. No i wyniósł go potem do, do polityki, chociaż ta droga się dosyć słabo skończyła. Wiesz, formalnie się nie skończyła, ale faktycznie się już skończyła. Natomiast nie porównywałbym tego, co się dzieje w kampaniach pana Nawrockiego i pana Trzaskowskiego. To są moim zdaniem, jeżeli bierzemy pod uwagę to kryterium autentyczności, jednak zupełnie inne poziomy, bo w przypadku pana Nawrockiego mamy ten jeden ewidentny fałsz, którym jest faktycznie przedstawianie się jako kandydat obywatelski, podczas gdy jest to w rzeczywistości po prostu kandydat PiS, ale myślę, że z tego sobie wszyscy zdają sprawę i to, to sformułowanie kandydat obywatelski jest powielane dosyć bezmyślnie przez polityków obozu PiS, no jako taki przekaz dnia. Nikt na to nie zwraca uwagi, wszyscy wiedzą, że to jest kandydat PiS, mówią tak komentatorzy, mówią tak dziennikarze, czasem nawet politycy PiS, jak się zapomną, to też mówią nasz kandydat po prostu. No, Może rozumieją pod tym też nasz w sensie obywatelski, no ale tak czy owak. Tylko że to jest moim zdaniem na razie jedyny taki ewidentny fałsz w przypadku tego kandydata, podczas kiedy kampania pana Trzaskowskiego jest zbudowana cała na jakimś, no ja nawet nie wiem jak to nazwać, bo to, to nie jest fałsz, to jest jakaś, jakaś groteska, to jest podszywanie się pod kogoś innego. Ja w ostatnim czasie zacząłem mówić, że pan Trzaskowski zaczyna wyglądać, jakby był kandydatem obozu narodowo-radykalnego, w niektórych przynajmniej okolicznościach, no bo on już tak daleko odchodzi od tego, kim się wydawał poprzednio i w którą stronę politycznie szedł, że to wygląda naprawdę groteskowo. Więc poziom tego zafałszowania w przypadku tych dwóch kandydatów jest zupełnie różny. Ja myślę, że w przypadku pana Nawrockiego jego sztab świadomie postawił na wykorzystanie pewnych jego autentycznych cech. Oczywiście wiemy, że w kampanii te cechy zawsze są jakoś tam obrabiane, niektóre są wzmacniane, inne są tłumione, no ale on ma pewną określoną historię życiową, ma pewien charakter, to jest w tej kampanii ogrywane. Natomiast pan Trzaskowski, no nie wiem, ja naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Znaczy ja, ja znam Rafała Trzaskowskiego,
Wszystko, wszystko, co do tej pory się, wszystko, co do tej pory się z nim kojarzyło, raczej teraz zostało zakwestionowane, tak? Ten jego inteligencki, taki liberalny sznyt.
no, no więc, znaczy no, to jest, to jest kompletny absurd. To znaczy ja od początku twierdziłem, że kampania pana Trzaskowskiego powinna być zbudowana na tym, jaki on jest. No on jest przedstawicielem klasycznej wielkomiejskiej inteligencji, to też można sprzedawać. Oczywiście jest z tym problem, wiemy, że no, to może się źle sprzedawać w niektórych kręgach wyborców, okej, ale moim zdaniem jednak lepiej byłoby budować na tym, na tej autentycznej podstawie, ewentualnie ją trochę modyfikując, niż robić z niego kogoś zupełnie innego niż on jest. Bo on w tej chwili traci, i moim zdaniem to wyjaśnia w dużej mierze te spadki poparcia, on traci w dwóch grupach, to znaczy i w grupie potencjalnych swoich wyborców, takich prawdziwych wyborców Koalicji Obywatelskiej, a może nawet bardziej lewicy, którą przecież miał zagarnąć i zawłaszczyć, no bo oni patrzą na to, co się wyprawia, mówią, no tak albo nie, to znaczy zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało, kiedy trochę okrzepnie, okrzepną kandydaci, bo przecież jest dwoje, no właściwie troje kandydatów lewicy, nawet jeżeli panią Senyszyn jeszcze weźmiemy pod uwagę, chociaż ona tam jakieś marginalne poparcie.
No na razie zagarnia, na razie zagarnia. Nie to sześcioro, bo jeszcze przecież Piotr Szumlewicz i jeszcze Waldemar Witkowski.
A, no, racja, tak, tak. No, o panu Witkowskim to nawet to w ogóle nie kojarzę, ale rzeczywiście Piotr Szumlewicz jeszcze jest, tak, czyli co najmniej, co najmniej czworo kandydatów. Natomiast ci, ta, ta druga grupa, czyli ci wyborcy, powiedzmy, no bardziej centrum, do których może jest skierowana ta, ta gra, ta próba pokazywania pana Trzaskowskiego jako kogoś zupełnie innego, no to Oni odczuwają czy odbierają ten, ten, ten fałsz i to jest raczej moim zdaniem zniechęcające. Nie mówię, że analizują dokładnie, bo większość wyborców tak nie działa, ale myślę, że jeżeli kandydat naprawdę przedstawia się jako ktoś zupełnie inny niż jest, to wyborcy niejako instynktownie czują tę fałszywość.
No nie jest tak, że wybory się wygrywa w centrum. No profesor Flis przekonywał mnie, że Trzaskowski musi takie ruchy robić, no bo gdyby wyszedł i po propozycji Kosiniaka-Kamysza, żeby edukacja zdrowotna nie była obowiązkowa, powiedział, że on w ogóle nie rozumie, jak można mieć takie wsteczne poglądy, no a jakby to jest jakiś jego... To spodziewalibyśmy się, że coś takiego może powiedzieć, no to się raczej nikogo by nie zyskał nowego.
Problem polega na tym, że to jest zły kandydat w ogóle od początku. To znaczy, ja rozumiem to stwierdzenie pana profesora Flisa, że trzeba tak robić, znaczy rzeczywiście trzeba wychodzić pod kątem drugiej tury do centrum, ale no z próżnego to i Salomon nie naleje. Jeżeli mamy kandydata, który jednoznacznie się przez ostatnich kilka lat określał jako lewicowy i nagle próbujemy z niego na siłę zrobić centroprawicowca, to efekt będzie groteskowy. Ja od początku mówiłem, że z punktu widzenia kampanii, z punktu widzenia Koalicji Obywatelskiej, lepszym kandydatem i zdecydowanie trudniejszym dla PiS byłby Radosław Sikorski. I moim zdaniem tak by było. Czy gdyby Radosław Sikorski był na miejscu pana Trzaskowskiego dzisiaj, to ja uważam, że znacznie łatwiej byłoby mu pozycjonować się bardziej właśnie jako centrowy kandydat, nawet zahaczający o centroprawicę, niż panu Trzaskowskiemu. No ale członkowie Koalicji Obywatelskiej wybrali nie pod kątem kampanii, skuteczności, możliwości stworzenia wizerunku kandydata, tylko pod kątem lojalności wewnątrzpartyjnych, no więc mają to, co mają.
Uprzedził pan moje pytanie o spadki Rafała Trzaskowskiego, więc zapytam o kampanię Karola Nawrockiego. W poniedziałek ukazał się wywiad z, z Nawrockim w Interii, z kandydatem rozmawiała Kamila Baranowska, no z którego moim zdaniem wynika tak niewiele jak z pozostałych wystąpień Karola Nawrockiego. Ma on kilka formułek, które naprzemiennie w różnych wariantach powtarza, no ale nie wychodzi poza schemat. Czy pańskim zdaniem, czy po pierwsze, czy pan się ze mną zgadza, a po drugie, czy jeżeli tak, to czy to może zacząć mu w pewnym momencie przeszkadzać, że, że, że nie mówi nic nowego?
Czy będzie mu to przeszkadzało w sensie wyborczym, trudno mi powiedzieć. Wiem, że na pewno jest część kandydatów i myślę, że powinien się z tym liczyć, bo to jest przede wszystkim moim zdaniem to są wyborcy pana Sławomira Mentzena, którzy jednak będą oczekiwali, no jeśli nie konkretów, to przynajmniej pewnych deklaracji w sprawach, o których pan Nawrocki na razie nie bardzo chce mówić, nie wspomina. Dziennikarze z mediów mu przychylnych mu tych pytań nie zadają, a przecież na biurko prezydenta trafiają bardzo różne projekty ustaw, również te dotyczące gospodarki, praw obywatelskich, swobód obywatelskich, obciążeń podatkowych, no całe mnóstwo takich rzeczy.
o których my nie wiemy, co pan Nawrocki sądzi. Ja na przykład nie wiem, czy on jest zwolennikiem większej progresji podatkowej, czy raczej pójścia w stronę podatku liniowego, a bardzo mnie to interesuje. I myślę, że to są rzeczy, które wyborców pana Mentzena też interesują i kandydat powinien się w takich sprawach określić, jeżeli chce szerzej zgarnąć, a zwłaszcza jeżeli chce zagarnąć wyborców właśnie kandydata Konfederacji. No na razie pan Nawrocki o tym nie mówi. Ja w ogóle mam wrażenie, że jego, jego kampania na razie jest bardzo pod względem przekazu jednak ograniczona. A przecież jest całe mnóstwo problemów, o których kandydat powinien się wypowiedzieć. No, drugi kandydat też za bardzo swojego stanowiska tu nie definiuje. Ja bym też się chciał dowiedzieć w przypadku obu tych głównych kandydatów.
Tylko Trzaskowskiego dłużej znamy, nie?
Dłużej znamy, dlatego może łatwiej jest sobie dopowiedzieć pewne rzeczy, ale to powinno paść w kampanii. Jak oni sobie wyobrażają relacje ze Stanami Zjednoczonymi, jak wyobrażają sobie ułożenie stosunków z Ukrainą, jaki mają konkretnie stosunek do tego, co Polska może zrobić w sprawie Zielonego Ładu. No, prezydent ma w tych kwestiach potencjalnie sporo do powiedzenia. No, wreszcie sprawa, którą się przecież Klub Jagielloński zajmował bardzo intensywnie i bardzo zresztą słusznie, czyli próba rozwiązania konfliktu wokół wymiaru sprawiedliwości. No tutaj też bym chciał wiedzieć, co pan Nawrocki proponuje w tej sprawie. Nie wiem tego.
Karol Nawrocki wczoraj powiedział, wczoraj powiedział bodajże w Zielonej Górze, no, że chciałby referendum przeprowadzić w sprawie wymiaru sprawiedliwości.
No to jest ciekawe stwierdzenie, ale <laughs> jakie by chciał pytanie w tym referendum postawić?
No właśnie, no pytanie, pytanie jakby to rozwinął, tak.
Czy, czy wymiar sprawiedliwości powinien być naprawiony? No to moim zdaniem mamy sto procent potwierdzających odpowiedzi w takim referendum.
Na sam koniec chciałem zapytać tradycyjnie o pozytywne zaskoczenie tygodnia w polskiej polityce.
Po takiej rozmowie pan mnie prosi, żebym pozytywne zaskoczenie jakieś znalazł. No wiem, że większość pańskich gości w tym cyklu tego pozytywnego zaskoczenia nie było w stanie znaleźć. I ja, który jestem znany z tego, że jestem smerfem marudą, miałbym znaleźć pozytywne zaskoczenie. Nie, powiem szczerze, nie potrafię. Nie.
Nie będę ustawał w próbach mimo wszystko wydobywania z moich gości jakichś pozytywnych zaskoczeń. Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Łukasz Warzecha, publicysta, dziennikarz, był dzisiaj państwa i moim gościem.
Bardzo dziękuję.
Zachęcam do wspierania Klubu Jagiellońskiego na wszelkie możliwe sposoby. Wszystkie szczegóły znajdują się w opisie tego materiału. Do zobaczenia niebawem.
Klub Jagielloński. Wizja prawicy przyszłości.